Cześć i czołem, kluski z makaronem. Witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Super Szkoła. Dziś, kochani, był przypał u dyrektora oraz chciałbym poinformować, że tworzę aktualnie na ten moment projekt, który pojawi się za około parę tygodni lub miesięcy. Jest to film, serial animowany z Minecraft o dinozaurach. Będą raczej trzy części bądź właśnie sezony realizowane z tego. Na ten moment wam powiem tyle, że to będzie jeden z najlepszych odcinków. Jak na pierwszą animację w moim wykonaniu będzie bardzo, ale to bardzo starannie wykonana, jak na moje <laughs> umiejętności, że tak powiem. I pamiętajcie czasem, aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Miłego, papatki. Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Super Szkoła.
Cicho. Cicho bądź.
Nie będę cicho, bo pan mi nie wierzy, że ten koleś, ten nowy, znaczy nowy, no w cudzysłowie oczywiście nowy, pobił mnie pierwszy i on kłamie na mój temat, że ja niby to pierwszy zrobiłem.
Nie mam jak w to uwierzyć, ponieważ jesteś... Zostałeś zawieszony.
Ehe.
Niestety...
To niech on powie, no to mów jeszcze raz, no wyciągnie takie wnioski z tego, że sam nie wiem, ale to ten, no, nieważne.
Co mówić? Stary, kłamiesz jak szewc.
Dobra, idę po Ravena, bo wiem, że on gdzieś był tam.
Ty też!
Czekajcie chwilę. Ma być spokój, jak zobaczę, że któryś z was zacznie, dostajecie obydwoje nagany.
No widzowie, w kolejnym odcinku oczywiście, jeżeli oglądacie tamten odcinek, to ten pobił mnie.
No.
O Raven, przez ciebie dostałem w twarz.
Dzień dobry. S.
Nie zabieraj mi krzesło.
No Raven, nie, co tam się stało? Bo oni się nie zgadzają.
No to tak. Ten klocek to wina Filipa.
No.
Nie, żart, żart, nie, dobrze. Dobrze, proszę pana, bądźmy szczerzy, tak. No tak, ja tutaj jestem prankster level hard, bo jestem Marcin Dubiel, <laughs> ha, ha, ha. I wyglądało to tak, że powiedziałem, że on go wyzywał i dostał. No, te, czekaj, czekaj, cholera jasna, która to jest strona, to jest lewa czy prawa?
Dokładnie tak. Papę dostałem.
Ja cię nie mogę, nigdy nie byłem z polskiego dobry.
Stary, ogarnij się. Jak ja ci zaraz przylutuję, to zrobisz trzy fikołki przez tą salę.
Filip!
A,
Filip!
Widzi
Filip!
ła, ła, uderzył mnie,
pan?
No co?
uderzył mnie!
O, ja pierdzielę.
S.
Filip!
Jak ty kłamiesz perfidnie!
Widzi pan, on uderza własnego przyjaciela, a mnie by nie uderzył.
Dobrze, Filip!
Jest tak, dostajesz tym razem tylko uwagę.
No i to ja rozumiem teoretycznie za nic, bo to ten cep mnie zaczął bić i mnie prawie udusił.
On też dostanie uwagę.
Zemdlałem wczoraj.
Uspokój się, on też dostanie uwagę.
Znaczy dzisiaj, co ja gadam?
On też dostanie uwagę, ale mam cię okiem, bo...
Uwagę, on mnie prawie udusił.
Filip! Uspokój się.
Nie, bo on mnie udusił prawie, już bym mógł być, no wie pan, tak, już by mnie tu nie było. Przez tego pana.
Co, czyli Raven też ma dostać uwagę?
Tak, nie, on nagannę, bo mnie wsypał.
Dobrze.
A on mnie też pobił, więc powinien mieć naganę.
No czyli się przyznajesz, że zrobiłeś. Czyli przyznajesz.
Ja zabiłem to krzesło. No kurde, jeszcze mi zaraz.
Dobrze, czyli...
Czyli jednak go wyzywałeś.
No to ty dostajesz naganę Robercie
O! Aha!
Nie, dobra.
i Raven dostaje uwagę.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę pana, proszę pana. Żart żartami, on nic nie zrobił, on jest chyba czysty. Chyba że się nie był, to może nie jest czysty.
Za późno.
Chyba. Jak ja ci zaraz dam chyba to te okularki.
Filip! Filip! Uspokój się. Idziecie na lekcję, Filip, Filip.
No z tego głupiego łba.
A Filip idzie do higienistki.
Jeszcze 10 minut do lekcji. By była higienistka w tej szkole.
No to idź na przerwę, ty idziesz na higienistkę.
Dobra, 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 niech pan się lepiej tu ten, no. Kurczę, jeszcze będzie. O, Mystical powrócił! Mystical, siema! Siema, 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 siema. Jak tam życie?
Co to, kto to jest, człowieku? Ja cię sunę, ja nie mogę.
A, no zapomniałem, nie mowa.
A to ta to lawa?
A Yumi?
O, się, cześć.
Jezu, co to jest? Jakiś człowieku snowman.
<laughs> Cześć, Raven. <laughs>
Ej, dlaczego jak wybieram wodę, to mi się leje lawa?
Czekaj, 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 czekaj. Twoja siostra? Co? Zezol, właśnie Zezol!
Ten twój.
Siema.
Jesteś Zezol! Zezol, jaki komentarz chcesz mieć do losowania?
Do losowania niech będzie limo pod okiem?
Dlaczego jak wybieram lawę, to mi się woda leje?
Aha. No dobra, to nie będzie limo pod okiem, to Zezol będzie miała limo pod okiem, więc napiszcie, bo bardzo chciałbym to widzieć jak Ayumi, daję limo pod okiem!
Jest.
Nie, nie, nie. A ja się
To ja mam ci dać.
Nie, ona nie jest taka.
Biorę szafkę.
O, Technik, ty też
Dlaczego ta lawa się nie leje, tylko
Ja nie
powróciłeś!
woda jakaś?
biję kobiet.
Siema, Technik!
O, dzień dobry.
No dzień dobry, dzień dobry, Technik też powrócił. To Technik, ty tym razem jaki masz komentarz do serduszkowania?
O!
Może nie do losowania, ale do serduszkowania.
Powrót technika.
No napiszcie aż tak powrót Technika, to Technik będziesz serduszkował, tak?
Lawa mi się nie leje.
Tak jest, sir.
No i jest ser. Czyli tu była sala od polskiego, jaką my mamy lekcję?
Lawa mi nie działa, no dlaczego ta lawa się nie chce lać?
Sala od chemii. Tutaj nie, chyba od hiszpańskiego była sala. Nie, tu jest od hiszpańskiego, tu od fizyki.
To jest od fizyki ślepoto.
Ale czekaj, gdzie my mieliśmy?
Ja myślę, że idziemy na niemiecki.
Ale nie, bo my mieliśmy mieć...
O! A.
Czekaj, sprawdzę. A, wychowawcza w naszej sali.
A przypadkiem...
Właśnie.
A...
Kurde.
Dobra, dobra. O kurde, dzwonek, dawaj, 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 dawaj.
Czekaj. Która to jest nasza sala?
<laughs> Nie
Boże, nie pamiętam
To jest chyba
pobijaj!
tej szkoły.
to. To jest to, to jest to!
A.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Ja PD, co tu się dzieje?
Boże święty.
Oj.
Cię kręcę, kręcę, kręcę. Raven, chodź tu szybko. Dobra, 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 jest, jest.
Idę! Jezu! Ile tych schodów, ja cię nie mogę.
Jest.
Hola, buenos dias.
Może nam się uda, może nam się uda.
Ten tego typu.
Jest!
Yes!
Tylko że jak on stąd wydupi.
On tutaj.
O, Shrek. Patrz, Shrek przed nami.
Park. A właśnie, Shrek. Tu pisze 3 plus 3 równa się Shrek. A nie, to Shark pisze.
To jest Shrek.
Przecież to było Shrek kiedyś.
Nie. Dać ci okulary?
No, co za...
Bo ty chyba ich bardziej potrzebujesz.
Analfabeci. Analfabeci.
Pan jest analfabetą, pan ma takie zakola, gdzie by mogło wylądować mogły powstać dwa lotniska oraz trzy samoloty wylądować.
To.
Nie, to jest po prostu rondo.
Słodko.
No i super, no i mogę kolejny raz wam dać.
A za co mi?
Słodko.
A chwila, a czemu mi? Przecież ja nawet nic nie powiedziałem.
<laughs> Bo jesteś not Sigma.
Odezwała się, kurde, nie wiem, jakiś no-name
Ej!
Zabrałem ci krzesło.
totalny.
Moje krzesło!
O, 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 o. O, o, o.
Ale skoro nie jesteście analfabetami, Raven, przeczytaj, co pisze na tablicy.
No, Shrek.
Ale
Od której strony?
Zezol to Shrek!
od lewej.
Oj,
Rel,
Wiesz, które to lewa?
przepraszam.
zgodzę się.
Pamiętam, jak tak kiedyś mówiliśmy, więc chyba jest...
Wiesz, które to lewa?
Lewa?
No, wiesz, które to?
Ja cię.
Ja tu trochę sobie pójdę.
Filip?
Filip, Filip, która to lewa?
Raven!
Filip?
Tak, tak.
Ja tu nie ma.
Mogę do niego przeczytać?
Lewa to tam, gdzie masz oczy!
Ja cię sunę.
Lewa to tam, gdzie masz oczy!
Raven!
Dobra.
Tam?
No!
O, tu, to.
No siema.
Raven, nie! Raven! Raven, nie!
To.
A chcesz drugie limo pod drugim oczkiem?
Ej!
To są groźby!
Ty, no proszę pana, ona mi grozi.
Ale on mnie wyzywa od Shreka.
Dawaj, Raven, dawaj, Raven, dawaj.
Wpisuj, wpisuj.
Słyszałem, że grozisz mu, więc zapraszam, siedzisz,
No.
Pierwszy raz się chyba uda.
siadać.
Chyba pierwszy raz się uda. Raven, Raven.
Szybko!
Proszę pana Raven.
Jezu, jaka śliczna ławka.
Jest, pierwszy raz się udało.
Ja cię nie Jaka to jest dobra noga od stołu.
Czekaj.
No tak, tak ocenię.
Ale ławka.
Dobra, Raven, no przeczytaj od lewej, no dawaj.
Od lewej?
Ale się jaram, że wychowawcza.
Od lewej.
Lewej?
Ale później matma,
Tak.
Tam, gdzie masz oczy, jest lewa.
no to już nie jest tak fajnie.
Boże, kto to wymyślił?
Ale co to matma?
Ja cię.
Czekaj, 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 czekaj.
Co, który? Filip, Filip, która to lewa?
Co? Tamta strona, tam, tam, tam.
Która to lewa? A.
Lewa to prawa, prawa to lewa.
Tamta. Nie, tamta, tamta.
No cześć, co? Tam są książki.
Aderter. O, ty też jesteś, wróciłeś.
Chyba mnie. Tamta, tamta.
Adamex! Adamex!
Dobrze?
Proszę pana, Adamex przyszedł! On już jest jakby co.
Witam.
Później, nie.
Za spóźnienie, ja chciałem powiedzieć tyle.
Dobrze.
Ta szkoła to jest jakaś zapętla, ja nie jestem.
Trudno,
Wyciągnij
Aha.
wysiadaj. Raven wysiada.
mikrofon z mikrofalówki.
Okej, dobrze, proszę pana.
Raven.
Tak.
Zapraszam do ławki.
Dałem?
Nie, nie zdałeś.
O, no to.
No, jak zawsze, jak zawsze.
Co? Co? Który to? Który to?
I nie wiem.
Który to?
Tamten.
Ja.
Który mi grzebał w plecaku?
Ja.
Tamten.
To nie są żarty, ja pytam się serio.
Ten.
Ja tutaj mam w 98 zdobyłem właśnie takie coś.
Ja tutaj, z tyłu.
Dam ci odpowiedź, jeśli masz chwila.
Się...
Ja z tyłu.
Raven! Jakiś list miłosny masz w plecaku, zobacz.
Ja. Ja.
Ej! Który to?
Ja. Ja.
Jestem spragniona.
<laughs>
Nie mogę z tą klasą.
O!
Ale to był żart.
Dzwonek! Dobra, a tu w sumie i tak w tej sali mamy matematykę, więc to trochę ten, ale...
Ej, mój plecak ukradli.
Proszę pana, nie musi się pan modlić, wiem, że pan w
No to masz
Ja nie mam
nas wierzy.
problem.
plecaku, ja mi potrzebna tylko kartka i długopis na każdą lekcję.
Ja się chronię, ja tu zostaję po prostu,
Rel.
No nie, tam nie można.
bo tak nie ma sensu.
O!
Gdzie jest?
Co ty robisz?
A co mam robić?
Bilu, schodź stąd!
Próbuję.
Boże, nie dziwię się, że rodzice cię
A złapiesz mnie? Złapiesz mnie? Złapiesz
Dawaj.
wykasują.
mnie? Złapiesz mnie?
Ja cię złapię.
No dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Dawaj, skacz! Rób!
3, 4, 4!
Nie, nie łapię go.
A!
O!
Złapałem.
O! O!
Oj.
O!
Beka.
O! O! Moje zęby! O!
Uderzył w szafkę.
O!
Ej, pokaż ząbki.
O!
Ej, pokaż
Wcześniej
Nie!
ząbki.
język, teraz zębem.
Pokaż
No
O ja
ząbki.
to nieźle.
szczerze, o!
Pokaż ząbki.
Moje zęby! Moje zęby!
Pokaż
Moje zęby!
Masz trawę, może ci pomoże.
ząbki.
O, siaba, dzięki. O!
I teraz do B.
Moje... Jak to zaraz dobi?
<laughs>
Adamex! Harry Potter! A.
Ja myślałam, że chyba ta woda mi
Raven,
Aha,
zaskoczyła.
co ty masz w ręce?
5-minutowa była, no super. No i już trzeba wracać.
Raven.
Enderski mi to dał, Enderski mi to dał.
O Boże. O!
Nie, co to jest?
Ja nie idę nigdzie.
Filip?
Co ja?
Wszyscy siadać!
Pamiętasz, jak Raven lizał wszystkie rzeczy po drodze?
Ta, język sobie wtedy przeciął.
Tylko.
Tak.
No właśnie, tak myślałem, kolego.
Raven, co ty robisz ze swoim życiem?
Dobrze, wszyscy siadać, robię.
A mój bajerę młody.
Teraz matematyka. A właśnie!
Nie.
Proszę pana, mieliśmy panu płacić, co nie? Za uczenie nas, bo panu się nigdy nie chciało. To mam dzisiaj wyjątkowo dla pana podwyżkę.
<laughs>
Proszę, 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 proszę,
25 centów.
O!
proszę.
Masz wodę? No masz, no potrzebna.
Za chwilę mnie coś trafi.
Nie zabrałam dzisiaj od rodziców.
Wodę masz.
Dzięki.
Ale oddasz, co nie?
Dobrze. Proszę, cicho bądź, Raven.
Jak ktoś trawa?
Moja woda!
Raven.
Miał być mały łyczek.
Raven.
To mi dodał.
Dobrze. Przekładamy teraz, nie będzie matematyki, bo ponieważ Raven miał coś przy sobie, co nie powinien mieć.
A to Enderski mi dał.
Była zwykła trawa. Ze dworu wyrwana. 5 minut przed lekcjami. Dosłownie. Nawet mogę
Ale...
Proszę pana, proszę mnie o nic nie obwiniać, ja o niczym nie wiem, to on.
panu pokazać. Ja mam w plecaku pełno trawy z dworu.
To wszystko wina Enderskiego.
Nie, to wszystko wina tego łysego klocka, co ma dwa inne
Dosłownie.
Zobacz se nawet.
oczy.
Zwykła trawa.
Ja nie mam takiego.
Dwa inne oczy, ortografia, trzecia klasa się kłania.
No i to nie jest zwykła trawa.
Ale ja nie zdałem czwartej, nie, ja nie zdałem pierwszej klasy.
Dzwonimy po... Dobrze,
Ty nie zdałeś przedszkola!
A.
dzwonimy po policję, dobrze już.
Nie, ja nie zdałem z żłobka.
Jaką policję, co pan mówi?
Mój kolega z klasy miał przy sobie substancje, których nie powinien mieć w szkole i nie powinien mieć w ogóle.
Ale to była zwykła trawa z wody i to serio akurat, proszę pana.
Ale to była zwykła trawa z dworu.
Z wody?
Wody? Z wody.
Z wody?
Dworu.
Chodź.
Z wody?
A właśnie kiedy pan
No.
Chodź.
obecność
Nieźle, nieźle.
Chodź za oknem, trawa.
sprawdzi?
Więc ją wyrwałem po prostu.
Ten trochę RL.
No dobra.
Obecność, proszę pana. No kurde mać.
Nie będzie obecności, każdy dostanie obecność i tyle. Raven, siadaj, bo ja już z wami nie mogę.
Ale przecież nie ma tego. Jak on miał tego, no.
Raven!
Raven.
Aaaa!
Znowu do tego zegara, nie no, Raven.
Dzisiaj
Raven po prostu się wyżywa na nim. Chyba.
Uff.
nie chce mi się was uczyć.
Ja to biorę.
Hmm.
Raven, zajmij pana, zajmij pana.
Dziękuję.
Lubi ktoś hawajską?
Nie?
Raven, zajmij pana!
Proszę pana. Tak jest. Proszę pana, zapraszam, proszę pana, ja tu zapraszam do mnie tutaj na
Zawołaj go do siebie.
Proszę pana.
środek, bo ja...
Nie.
Wybombiaj ty łysa parówko, ja mam dla pana...
Mam dla ciebie pizzę.
Proszę pana, ja mam dla pana nagrodę, bo uważam, że jest pan dobrym nauczycielem.
Bombia i niunia.
Zapraszam, proszę pana, do mnie tutaj podejść na środek, bo ja mam
Siadaj, dostajesz uwagę.
Ja mam pizzę. Ja mam pizzę.
Dobra, udało się, się
2 miliony w portfelu.
Energii, ty dostajesz
szóstka.
Zapraszam, proszę pana.
uwagę.
Pierwszy raz się udała szóstka.
Proszę pana, ja zapraszam do mnie.
Raven już, Raven już.
Zapraszam do mnie. Proszę podejść.
Raven już.
No dobra. Stary, i tak mam pieniądze z Monopolii, nie
Stary, udała się pierwszy raz szóstka.
Ej.
mam co z nimi zrobić.
Ej, chcesz pizzę?
Enderski, siadaj!
Filip, i taka rada, żeby zapisać ocenę w Librusie, to musisz kliknąć Enter.
A ten co skacze pod...
Nie kliknąłeś.
Debilu.
Proszę pana, nie może niech pan spojrzy za siebie.
Nad siebie.
Ale tak wyżej.
Spiderman!
Nad siebie.
Tak wyżej nad siebie, za siebie.
Dzień dobry.
Ej, ej!
Debilu!
Zapisz.
Wiesz, a wiesz,
Dobra, teraz ogłuszacza trzeba mu dać. Nie trafiłem, ała, moja ręka. Dobra, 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 dobra.
Adamek, zejdź stamtąd. Wiem, że lubisz się bawić, jak, nie wiem, próbujesz być taki dobry jak Harry Potter, ale ci coś nie wychodzi.
Bo on już jest Harry Potterem.
Raven!
Proszę pana.
Filip!
No dobra, już zła. Ała.
Co chcesz, furasie?
Tylko kto się sam nazywa Furas?
Filip! Filip!
Nie, dobra, nie rozmawiam z tobą.
Ty jesteś głupi czy głupszy?
Ale dostał bombę.
Ty jesteś...
Może pan poprowadzić tą lekcję albo obecność sprawdzić cokolwiek?
Nie sprawdzam obecności, zaczynamy.
Drzwi zamknąć.
Wyciągamy karteczki!
No chyba nie.
No chyba pana... Nie, jednak wychodzę.
Nie mam.
No dobrze, to ci, którzy wyszli, dostają jedynkę i tyle.
No.
Dobrze.
<laughs>
Żartowałam jednak, wracam, lubię życie pana.
Ayumi.
Moje imię.
Proszę cię.
Dobra, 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 dobra.
No, nie są. Dobrze, wyciągamy karteczki,
Gdzieś.
Dawaj, dasz kartkę.
zapisujemy pytania, które są na tablicy i robimy.
A ten śpi. Wstawaj. Proszę pana, Enderski śpi.
Proszę pana, ale ja chyba nie mam kartki.
A. Dajcie mi kartkę.
No to wyciągnij.
Ludzie, zabieram ci ten zeszyt.
Ja ci dam, ja ci dam.
Weź mi połóż zamiast tego. Weź mi, ale to jest takie ciężkie albo jest taki słaby.
Łap, łap, dam ci papier.
O! Zepsuło mi się. $100!
A może papier?
To jednak nie chcę. To sraj
Filip!
A nie chcesz tego?
taśmę.
A nie chcesz tego?
Nie.
Tak.
Filip, wiesz czemu ty nie umiesz?
Dobra, czekaj, żebyś nie zgapiał. Dobra. Już, proszę pana.
Filip, wiesz czemu nic nie umiesz? Wiesz czemu nic nie umiesz? Ponieważ się nie było 2 miesiące w szkole.
Nie gryź mnie tej książki! Wypadł.
Ale proszę pana.
Adamek!
O!
5 minut. <laughs>
Wypowiem mi z tym plecakiem, nic nie umiem. Czekaj, szybko przepisać.
Ach, ta toaleta męczy.
Jak ja potęg nie pamiętam, myślę, że to jeden pierwiastek.
No to potęga.
5 do potęgi drugiej. Strzela 25.
Co? 6 do potęgi drugiej?
Bober nie jedz w trakcie lekcji, szczególnie w trakcie kartkówki.
6 do potęgi drugiej to jest 158 na pewno.
Dobra. Dobra, to 158. Nie no, co to jest 2 plus 2, debilu?
Nie, to jest 12. Ja piszę 12.
4.
Aha, no dobra. 4.
Dobra, tu w trzecim 6.
Czekaj, dobra. Wziąłem podręcznik, sobie skopiuję.
Tutaj to czwartym to 8.
Czekaj, dobra, co my tu mamy?
157.
Czekaj, przecież człowieku te zakola mu wszystko zasłaniam.
69.
On pewnie nawet nie widzi, jak
Jest
Tutaj też 69.
się w szkole.
Dobra, następna karta.
Co?
Dobra, proszę oddać karteczki.
Dziwne te wyniki.
Proszę oddać
Już, chwila.
Ej, co? W jakim zadaniu
karteczki.
Patrz, patrz, tu masz tam, tu wszystko jest napisane.
Słowiacki podniósł słońce?
On dosłownie wziął ze strony człowieku z ćwiczeń.
Proszę bardzo.
Ja tu mam wszystko zrobione, bo pamiętam jaką przepisywałem od Z,
A, wszystko jak coś.
Dajcie ściągnąć.
ale to nieważne.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Wypowiej.
Dobra, dobra, czekaj, tylko chwilę, nie?
A wy sami.
Tu masz książkę, tu macie książkę.
Dobra, dzięki. O, dobra, dobra, dzięki.
Z książki ściągaj, bo tu są ćwiczenia, to się ćwiczenia.
Dobra, weź mi pomóż tą książkę, Raven! O, dziękuję.
Biorę, biorę.
Dzień dobry.
Gdzie jest mój plecak?
A Jumi, daj to.
Proszę.
Dobrze, teraz zapisuję poprawne odpowiedzi i sobie sprawdźcie, ile możecie, to ja potem sprawdzę dokładnie. W pierwszym powinno wyjść 74.
A?
Drugim
A nie powinno być przypadkiem minus 154?
Dobrze.
5 do
nie.
Mi wyszło do potęgi.
potęgi drugiej! To było 5 do potęgi drugiej, to jak niby tyle? To pan liczyć nie umie.
Źle przeczytałeś zadanie.
Mi wyszło, że Ania ma 600 lat.
Ej, ty.
Nie komentować.
Ale jak ci mogło wyjść, że ma 600 lat, jak przecież tam było przy...
No to super, własne odpowiedzi sobie robię.
A właśnie, w ogóle zrobiliście drugą stronę?
Dobrze, proszę.
Była druga strona?
No. I czekaj, co?
No. Była.
Były nawet trzy.
Była druga strona?
Były trzy!
Ja miałem po prostu dwie kartki.
Były trzy?
Dobrze, dobrze,
Ja nic nie
Ja nawet
proszę.
zrobiłem.
Proszę być cicho.
jednej nie zrobiłem, ale dobra.
Proszę być cicho. W drugim wyszło 154.
Jest!
W trzecim wyszło 69.
Nie, zgadłem! S, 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 S.
Jest!
W czwartym powinno wyjść 82.
A to proste, wszystko dobrze.
W szóstym powinno wyjść minus 120.
Że pana bijo się, bijo, bijo.
Bio!
Masz zwidy. Nikt się nie bije. No okulisty zapisz się.
Nikt się nie bije.
Ja ciebie zaraz pobiję.
Ale on już nosi okulary.
No to niech zmienią.
No i w ostatnim powinno wyjść, że Nikodem miał 3 jabłka.
Proszę, proszę.
A nie 50?
Nie.
A nie 4?
A nie 100, a nie 170?
Nie zero, bo po drodze przecież zjadł.
Jak to?
A nie trzy kebaby?
Dobra. Wy macie wolną lekcję, resztę ja sprawdzę wszystkie i na końcu sprawdzę.
No super, ile? Minuta wolnej lekcji, no to super pan jest. O kurde, ja telefon pokazałem.
Yo, trochę czasu mam, dobra.
Ej, Raven.
Skoro mamy trochę czasu, to trzeba wykorzystać to dobrze.
Raven.
Gramy w Fortnite'a.
Jest w akwarium.
Raven, schowaj to, bo zabiorę.
O, chcę z wami!
Raven, schowaj to, bo zabiorę.
Dawaj w Minecrafta graj.
Zaraz już kończę.
Nie możesz, własna rzecz.
FNCS-y gramy.
Czekaj.
Co jest? Dobra.
Wyłączam ci! Jest!
Box. 200.
Dzięki.
Idzie, idzie, idzie.
Przepada, on mi zabrał laptopa.
Dobra, masz, oddaję.
No, dzięki.
No. O.
O, ej.
Laptop.
Dzwonek!
Dobrze, dzwonek.
Do
Nie!
Chodź to.
Do widzenia!
widzenia.
Dnia, niemiłego dnia.
Guten Morgen.
Niemiłego dnia.
Oddawaj to. O, jaki jumpen!
Nic nie ma, nic nie ma.
Ankle breaker!
Nie, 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 nie ma. Raven, nie mam nic.
Chodź to! Oddawaj to! Bo w ciebie zbroją rzucę.
Szybko, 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 muszę to zrobić! Widzowie, muszę to zrobić! Kurde! I trzeba w tą typiarę.
Co ty chcesz? Nie! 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 Filip, nie!
No tutaj będzie szybciej.
Czemu ty przyszedłeś do Tamskiego? Nie!
Jest!
Nie!
No to chyba nie wypłacisz tych 3000 złotych.
On podgląda dziewczyny.
To ja wam może nie przeszkadzam.
Nie! Nie!
Raven, nie podejrzewałam cię o taką sytuację. Jak coś, to
Nie!
Dobra, jeżeli odcinek wam się
Ja nie jestem jak on.
powiem rodzicom.
spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Co ty mnie bijesz? No i ja wam dziękuję za oglądanie i do widzenia!
Pomogę. Do widzenia.